Cześć, dzień dobry, witam się z Wami z moim workiem cudowności. Zapraszam serdecznie na projekt Denko. I co ja tutaj mam, bo już mi się wszystko wysypuje. Może to, co widzicie w pierwszej chwili, to jest kostka Balea. Wciąż, tak jak Wam wspominam już jakiś czas temu, hen hen, że postanowiłam przerzucić się na kostki myjące właśnie Balea z racji tego, że one mają fizjologiczne pH zamiast żeli do mycia ciała i totalnie się tego trzymam, uwielbiam te kosteczki, one w ogóle są też super na jakiegokolwiek rodzaju wyjazdy, bo nic się nie rozlewa w kosmetyczce, także totalnie polecam, żeby sobie zwrócić uwagę i nie jest dla mnie jakimś wielkim problemem, że nie mam tego kosmetyku w formie żelu, tylko po prostu używam sobie tej kosteczki, totalnie się z tym polubiłam i z całą pewnością jeszcze zostanę przy tym na dłużej. Jeżeli chodzi o tonik, to jakiś czas temu wróciłam do ulubieńca, który już niejednokrotnie przewijał się na kanale, czyli hydrolat różany Make Me Bio. Po raz kolejny bardzo dobrze się u mnie spisał i kolejne opakowanie jest już w zapasach. Również kosmetyk, który widziałyście chyba w poprzednim denku, jeżeli dobrze pamiętam, albo dwa denka temu, przewija się jakiś czas. Jest to pianka Moistry i ona tak bardzo przypadła mi do gustu, że postanowiłam zostać przy niej na dłużej i co więcej, kolejne opakowanie mam w użyciu. To dlatego, że ta pianka tak mi przypadła do gustu, że postanowiłam po zużyciu jednego opakowania, że chcę mieć dwie w łazience. Jedną po prostu w szafce, jak myję rano nad umywalką sobie twarz, a drugą po prostu dla wygody mieć pod prysznicem, żeby nie musieć tego kosmetyku za każdym razem przekładać. To było absolutnie wygodne, no ale to też przełożyło się na to, no, że po prostu przez jakiś czas te pianki ze mną zostaną. Jedną zużyłam, tą, którą miałam pod prysznicem, bo po prostu czasem zdarza się, że i rano, i wieczorem jestem pod prysznicem, a tą drugą mam taką bardziej właśnie z doskoku albo na rano, więc po prostu jedną zużyłam sobie szybciej. Kolejny kosmetyk to jest nowość od Hairy Tale Cosmetics, to jest ich kołosz, znaczy nowość. To może nie jest taka całkowita nowość, ale jeden z ich nowszych kołoszy, nie ten, który wyszedł na początku, tylko już właśnie no, kilka miesięcy temu. I to jest wersja Nutty i on jest tak bardzo delikatny dla skóry głowy. Super skórę głowy nawilża, nic nie swędzi, to jest super. Dwa, rewelacyjnie nabłyszcza włosy. Jeżeli macie z tym problem, że wasze włosy no, są smętne, matowe, nie błyszczą się, są sianowate, to warto na niego jest sobie zwrócić uwagę. Trzy, bardzo ładnie kręcą się po nim loczki. Jeżeli wydobywacie skręt, to po nim aż od nasady bardzo ładnie loczki się kręcą. Natomiast ten kosmetyk, z racji tego, że jest taki troszkę bardziej nawilżający i odżywczy, To troszkę ujmuje objętości, więc tu wiele zależy od tego, jaki efekt chcecie uzyskać. Natomiast zwracam na to uwagę, że jeżeli macie włosy niskoporowate i z tendencją do przyklapu, to nie wiem, czy to faktycznie byłaby odpowiednia dla Was opcja. I ma też dość specyficzny zapach. Ten zapach jest też charakterystyczny dla odżywki Flylight z tej samej serii, taki orzechowy, ale przyznam, że dla mnie jakoś taki czekoladowo-orzechowy coś w ten deseń. Troszkę było mi dziwnie, używając szamponu, kołosza, coś co myje skórę z takim zapachem. No tak coś mi po prostu w głowie nie stykało, ale to może była po prostu tylko i wyłącznie taka moja kwestia, bo na przykład z Hairy Tale Cosmetics ich Fluffika bardzo lubię, tylko on miał, jeżeli dobrze pamiętam, jakiś taki bardziej świeży zapach, no ale to jest kwestia mega indywidualna. Aktywator skrętu z Alterry, bardzo go lubię. Teraz sobie dla odmiany wróciłam do Hairy Tale Cosmetics i jeszcze ciężko mi jest powiedzieć, czy faktycznie Hairy Tale jako droższy jest lepszy, bo akurat ten ja bardzo, bardzo lubię, no ale wróciłam sobie, zobaczymy jak będzie. Jeżeli się okaże, że nie ma jakiejś wielkiej różnicy, to ponownie wrócę do Alterry, bo zwyczajnie bardzo ją lubię, jest budżetową wersją, akurat na moich włosach daje naprawdę ładny skręt, no więc po co przepłacać, nie? Balea po raz kolejny kosteczka, no to już wiecie, także wiecie, no już dwie, także bardzo ładnie. I szampon w kostce. Niestety na moich włosach on nie wyglądał za dobrze. Włosy wyglądały tak troszkę smętnie, nie układała mi się fryzura jako loczki, po prostu to jest w ogóle z BeBeauty i wiem, że szukałyście go w Biedronce, od kiedy ja Wam go pokazałam, ale już więcej się nie pojawił. Ja też próbowałam go jeszcze znaleźć, żeby Wam dać znać gdzieś na Instagramie, że o, gdzieś tam pojawiły się te szampony. No niestety, to był chyba taki jeden rzut. No, coś tam sobie zużyłam, resztę zużyłam do mycia pędzli. Nie podbił on mojego serca, ale wiecie co? Chciałabym sobie znaleźć szampon w kostce o fizjologicznym pH, chociażby po to, żeby mieć na jakieś wyjazdy. I to jest plan, myślę, na za jakiś czas, że chciałabym kupić więcej szamponów w kostce i mocniej testować, który będzie miał fizjologiczne pH. Muszę jeszcze sobie na to zwrócić uwagę. Maseczka w płachcie, albo tak jak ostatnio czytałam, maseczka w szmacie. To jest maseczka, którą kupiłam będąc na Teneryfie, one z dodatkiem aloesu, nie widziałam ich nigdy w Polsce, marka CC Dead Sea Minerals. I ogólnie bardzo mocno nawilża, bardzo ją lubię. Miałam ją ze sobą na urlopie na Maderze i po prostu kiedy skóra była taka trochę, wiecie, i od wiatru, i od słońca zaczerwieniona, no wiadomo, UV zadziałało, no to nałożę sobie taką maseczkę z aloesem, super, takie wyciszenie, nawilżenie, rewelacja. Chciałabym te maseczki zobaczyć w Polsce, byłoby super.
Kolejny kosmetyk Alterra do włosów, to jest chyba odżywka, tak, przepraszam, więc tak chwycę. I ta odżywka również ma piękny skład, jest to jedna z niewielu odżywek do włosów Alterra, która nie ma etanolu i pięknie też po niej włosy mi się kręcą, dlatego przy niej sobie też pozostaję i z całą pewnością będę chciała też na dłużej przy niej zostać. Lubrykanty dwa, dureksy nawilżające, one mają jak najbardziej naturalny skład i wspominałam Wam, że też ja sobie je wykorzystuję po prostu do pielęgnacji okolic intymnych. Tak jako, wiecie, do twarzy krem, do ciała balsam, no to do księżnej też, żeby tam przysmarować, żeby był komfort i nawilżenie. Pasta do zębów <laughs> Elmex Junior. Chyba akurat była promocja na juniorki, ale lubię te Elmexy z tego względu, że one mają dodatek fluoru, są rekomendowane przez stomatologów i mają naturalny skład. I ja mam też takie wrażenie, że one bardzo dobrze odświeżają oddech, super czyszczą zęby. Jak ja sobie te Elmexy używam, to jestem bardzo zadowolona. Przez jakiś czas zrobiłam sobie odskocznie, jakąś tam sobie Ecodentę używałam, było ok, ale dla mnie osobiście Elmexy wygrywają. Antyperspirant Cien jeszcze w tej starej wersji graficznej, teraz już używam sobie nowej i one mają inny skład, ta stara i ta nowa, ale jeżeli chodzi o działanie i jakby naturalność tych kosmetyków, to oba są tak samo skuteczne i oba są tak samo naturalne, więc spoko, te nowe antyperspiranty Cien też polecam. Bardzo lubiany przeze mnie kosmetyk Egyptian Miracle. To jest taki krem opatrunek. To jest tłuściutki kosmetyk, ale dla mnie rewelacja. Jak szłam na basen, żeby sobie nałożyć na twarz, żeby skóra była taka troszkę bardziej chroniona przed chlorem, na po prostu jakieś otarte przy katarze, wiecie, nos, tutaj pod nosem usta, jakieś suche skórki, żeby to po prostu tak ukoić. Na ręce, ja uwielbiam po prostu, wiecie co, też jak jestem w pracy i jeżdżę dużo samochodem, no i też na jakichś stacjach benzynowych myję sobie ręce, no to wiadomo, tam jakość żeli stosowanych na stacjach benzynowych, nie spodziewam się, żeby to były ultra delikatne, ekologiczne i naturalne kosmetyki do mycia rąk. No więc często moje skórki cierpią. Po tym jest super, jest nawilżenie, jest regeneracja, to jest super kosmetyk taki dla mnie zimowy, więc teraz sobie zużyłam, ale myślę, że na kolejny sezon zimowy będę chciała do niego wrócić. Wcierka Neboa. Trochę się zakręciłam i nie pamiętam, czy ja Wam ją pokazywałam w poprzednim denku, czy też nie. Z tego względu, że ja chyba ją miałam w denku, potem coś chciałam z nią nagrać i zostawiłam opakowanie, ale nie jestem pewna, czy tak było, mam jakąś dziurę w głowie, więc stwierdziłam, dobra, w tym denku już z całą pewnością jak coś, to ją zamieszczę i Wam o niej opowiem. Bo to jest wcierka, która była dostępna w Rossmannie. Była, bo została wycofana. Ona miała mocne właściwości nawilżające dla mojej suchej skóry głowy. To było rewelacyjne. I ona teraz została zamieniona taką fioletową wersją. I tą fioletową wersję, dokładnie w takim kolorze jak ta moja siatka, Też sobie używam, ale ta nawilżała lepiej. Tamta też jest nawilżająca, ale ta nawilżała lepiej. Tylko po tej, na internecie było dużo opinii, że ona włosy obciąża. No okej, jak ktoś nie ma suchej skóry głowy, no to może faktycznie gdzieś obciążała, ale jak ja mam suchą skórę głowy, to to było rewelacyjne, bo to tak koiło i tak nawilżało, był taki komfort na suchej skórze głowy i żałuję, że ona nie została jako, wiecie, alternatywa i tamta, żeby też była fioletowa, bo one mają inne kompozycje całkowicie substancji aktywnych. Tamta fioletowa też jest nawilżająca, ale nie aż tak. I tamta fioletowa ma ciekawy zapach, trochę pachnie jak perfumy jakieś Naomi Campbell, coś w ten deseń, więc osobiście jestem urzeczona, tak, i chętnie będę stosować, tak, ale jeżeli chodzi o efekt nawilżenia, wracałabym do niej, wracałabym. Więc szkoda, że Rossmann się z niej wycofał i zamienił na tamtą nową fioletową, no szkoda. Peptydowy krem do twarzy na noc Slavia. Moje drogie, chciałam Wam powiedzieć, że od jakiegoś czasu moja skóra ogólnie ma się lepiej z tymi zmianami trądzikowymi, więc mocno w ostatnich rutynach pielęgnacyjnych skupiłam się na działaniu anti-age. I właśnie wprowadzałam kosmetyki peptydowe, łagodzące, nawilżające i słuchajcie, po kilku miesiącach, gdzieś po 2 miesiącach stan mojej skóry się znacznie poprawił. W kontekście nie tych zmian trądzikowych i powierzchni, ale właśnie takiego napięcia. Widać, że ewidentnie kosmetyki działają. No to nie jest tak, że nam to zastąpi chirurgię plastyczną, medycynę estetyczną, bo to jest całkowicie co innego. Ale zauważyłam, że skóra jest w lepszej kondycji. Bardziej ma gładszą powierzchnię, wygląda na taką bardziej zliftingowaną, jest taka bardziej wysycona nawilżeniem. Widać, że ta skóra inaczej pracuje, jest grubsza. No i wygląda właśnie tak, jakby mi troszkę lat ubyło, więc myślę, że między innymi ten kosmetyk miał na to wpływ jako jeden z tych kosmetyków, które wprowadziłam sobie do tej mojej teraz pielęgnacji ukierunkowanej stricte na anti-age. Ten krem ma też dodatek peptydu argireliny i to jest stricte taki peptyd, który działa botox-like, czyli ma sprawić, żeby skóra się tak mocno nie marszczyła. No, ja chodzę na toksynę botulinową, ale od jakiegoś czasu, ponieważ szykuję się do zabiegów między innymi twarzy związanych z liftem skroniowym i nie chcę mieć botoksu, żeby lekarz nie widział jakby tego, co jest jakoś poprawione, tylko skórę sauté. No to jakiś czas temu zrezygnowałam totalnie z toksyny botulinowej, pozwoliłam zejść tej, która mnie trzymała. No i dopóki używałam ten krem, to faktycznie skóra tak delikatniej pracowała, miała tą mimikę taką delikatniejszą. No a teraz, jak no niestety już jakiś czas temu go odstawiłam, bo mi się skończył, no to na nowo ta moja ekspresja powróciła, więc przyznam szczerze, nie jest to coś, co zastąpi 1 do 1 toksynę botulinową, no bo nie wiem, bo toksyna botulinowa to jest bezpośrednio do skóry. Ale te z Was, które nie chcą używać toksyny botulinowej z różnych względów, chociażby boją się igieł, a chciałyby zauważyć takie Może nie całkowite zamrożenie mięśni, ale takie ich delikatniejsze działanie, załagodzenie tej ekspresji, tej mimiki. To warto sobie na ten krem jest zwrócić uwagę. Przy okazji, ponieważ mam współpracę z firmą Slavia, ale to, że Wam mówię o tym kosmetyku, <laughs> po prostu mówię Wam ze szczerego serca, bo totalnie jestem w tym kosmetyku zakochana, no to na hasło kosmetologia 10 macie 10% rabatu na wszystkie kosmetyki Slavia, nie tylko na ten krem, jakbyście sobie tam chciały coś innego, coś Wam się bardziej spodoba, to wszystko, na wszystko jest ten kod, ten 10%, także linki też zostawiam Wam w opisie pod filmem. Przechodzimy dalej. O, Soppo, po prostu kocham tę markę. Ona jest taka cute, po prostu te opakowania, te piesie, serduszka, oni w ogóle jak przysyłają paczki, to te wypełniacze są w kształcie serduszek. No po prostu jestem stara, ale cieszą mnie takie rzeczy, one są takie miłe. I ten olejek, bo to jest olejek do demakijażu, ma dodatek emulgatora, więc można go całkowicie bez problemu spłukać samą wodą. Miał niesamowicie przyjemny zapach. Słodki, jak tutaj producent opisuje, jest to zapach szczenięcej miłości, więc to zależy, czy Wy lubicie takie landrynkowo-słodkie zapachy, ale jeżeli tak, to warto jest sobie na Soppo zwrócić uwagę. Dla mnie osobiście ta marka jest czymś wyróżniającym się na polskim rynku, bo mocno gdzieś tam idzie w taki trend jakby kawaii kosmetyków. No nie zawsze kosmetyki muszą być eleganckie i takie, wiecie, schludnie wyglądające. Czasami mogą być zrobione z jajem albo zrobione właśnie w taki uroczy sposób i to też sprawia, no, że miło jest mieć coś takiego w łazience. Ale sam kosmetyk perfekcyjnie zmywał makijaż, wszystko super, nic nie szczypało w oczy, bo też zdarzyło mi się go na okolicy oczu przetestować, żeby po prostu wiedzieć, co Wam powiedzieć, ale na okolicy oczu przy przedłużonych rzęsach, no to wolałam też płyn micelarny. No i spłukuje się całkowicie wodą, nie zostaje nic tłustego. Rewelacja. SPF 50 z dodatkiem pigmentów od Inimini, sfatygowane opakowanie, bo wiele ze mną przeszło, ale filtr to jest u mnie podstawa w mojej pielęgnacji. Nie zapominam o filtrach, zwłaszcza od kiedy wprowadziłam do pielęgnacji kwasy, tym bardziej no, filtr w dużej ilości wjeżdża na twarz i to jest akurat o tyle fajny kosmetyk, ja go lubię, że ma dodatek pigmentu, więc on już sam z siebie tworzy taką bazę ujednolicającą koloryt skóry, sprawia też, że skóra ładniej się prezentuje i na przykład w zeszłym roku, w okresie letnim, ponieważ miałam taką mocno przetłuszczającą się skórę na wskutek zmian hormonalnych, które się u mnie toczyły, to po prostu wszystkie podkłady mi się ciastkowały i ten filtr ja sobie nakładałam jako kosmetyk taki koloryzująco ochronny przed promieniowaniem UV i nie nakładałam na to dodatkowo makijażu, a miałam komfort, że ta skóra faktycznie lepiej wygląda, jak właśnie ten filtr był na twarzy, bo jednak jest tam taki bardzo delikatny pigment, to nie jest takie mocne krycie, Ale ładniej ta skóra współgra ze światłem, odbija właśnie to światło, w sensie nie filtr, bo filtry działają w taki sposób, że one pozostają na skórze, ale pochłaniają promieniowanie. Tu chodzi po prostu o taką wizualny aspekt takiej pracy ze światłem. No wyglądało to bardzo elegancko, bardzo ładnie, więc kolejne opakowanie jest już w moich zapasach i to nawet kupiłam sobie takie to duże, żeby po prostu mieć ono też bardziej ekonomicznie. Wychodzi tam setka, bo to jest 50. Kolejny kosmetyk, który wprowadziłam w ramach mojej akcji Stawiam na Anti-Age i tutaj znowu jest Renew Booster Rose, to jest od marki Lynia. Ono ma mieć właściwości takie łagodzące i nawilżające, ale też zawiera peptyd, który stymuluje syntezę kolagenu elastyny, więc tak jak Wam wspominałam, po tych moich przejściach trądzikowo seboregulacyjnych, jak w końcu zaczęłam z tą moją skórą dochodzić do ładu i składu, to jak mi weszły peptydy, jak dałam tej skórze po prostu kopa takiego do stymulacji, no to widzę efekt po prostu i właśnie jest w formie serum, bo to jest booster, czyli to można sobie nakładać niby codziennie pod krem, ale dla mojej skóry to po prostu było za dużo i bo spróbowałam sobie, zrobiłam takie podejście, nakładałam to sobie po prostu na dzień pod krem, filtr super, nic mi się nie rolowało, wszystko wyglądało fajnie, ale po jakimś czasie skóra zaczęła się czerwienić. Na początku myślałam, no może zmiana pogody, może taki dzień cyklu, coś. Jak mi w pewnym momencie wyszło podrażnienie, psz, czerwień. Dla mojej skóry to jest po prostu za dużo. Ja mam skórę wrażliwą, więc to nakładałam sobie 2 razy w tygodniu w formie serum, pod krem, ale było super. Ale było super i jest super, bo dalej <laughs> efekt obserwuję, więc no jest to na pewno ten booster Lynia, na który najbardziej polecamy zwrócić uwagę. Miałam tam kilka, chyba 4 miałam boostery. Tak, bo jeden miałam z niacynamidem, jeden ze śluzem ślimaka, jeden był taki rozjaśniający przebarwienia, no i ten, jednak ten polecam <laughs> najbardziej. Wciereczka Resibo. Ogólnie bardzo ciekawa wcierka, lekka, więc można ją sobie używać tak naprawdę nawet między myciem głowy i nie obciąża. I jest bezalkoholowa, więc to jest też super dla tych z Was, które są bardzo systematyczne w pielęgnacji, żeby nie wysuszać skóry głowy, no też dla tych z Was, które podobnie jak na przykład ja, mają wrażliwą skórę i suchą skórę głowy, to to jest ciekawa opcja. Ona jest oparta o kapsaicynę i kofeinę, jeżeli dobrze pamiętam, kofeina jest z całą pewnością, tak, kofeina jest, ale chyba to był jakiś ekstrakt z papryczki. Kurczę, nie umiem w tym momencie znaleźć. Niemniej jednak pamiętam, że był tutaj jakiś też taki bardzo mocny ekstrakt i o ile na początku ją stosowałam, było wszystko super, o tyle po jakimś czasie niestety moja skóra głowy zaczęła być zaczerwieniona, swędząca, no i jakieś uczulenie mi po prostu wyszło, dlatego musiałam ją odstawić. Szkoda, no ale przy wrażliwych skórach po prostu czasami tak się zdarza. Maska do włosów, którą miałam na wyjeździe, będąc na Maderze. Ja sobie ogólnie bardzo lubię te saszetki Hungry Hair brać na wyjazdy.
Ale ostatnio jak byłam w Hebe, bo chciałam je dokupić, to ich nie było. I zastanawiam się, czy to jest tylko chwilowa przerwa w dostawie, czy może one są wycofywane z Hebe. Nie wiem, więc jeżeli macie jakieś dojścia do Hebe, może pracujecie, bo wiem, że oglądają mnie też dziewczyny, które pracują w drogeriach, więc jeżeli wiecie cokolwiek, dajcie proszę znać, bo no bardzo lubiłam te saszetki i chciałabym kupić ich więcej. Więc mam nadzieję, że nie są całkowicie wycofywane. Ini Mini, balsam do demakijażu. Jeden z moich ulubionych balsamów do demakijażu z racji tego, że jest w formie masełka, więc super na jakiekolwiek wyjazdy, bo nic nam się nie wyleje w kosmetyczce. To też jest kosmetyk, który jest z dodatkiem emulgatora, więc też bez problemu się spłukuje, zmywa, nie zostawia żadnej tłustej warstwy. Także też ciekawy kosmetyk. Z Ini Mini jeszcze ochronny szampon nawilżający. I to jest szampon, który ma dodatek ekstraktu z żeńszenia, więc po nim bardzo ładnie rosną włosy. Jeżeli zależy Wam na przyspieszeniu wzrostu włosów, to bardzo polecam zwrócić na niego uwagę. I on też działa mocno nawilżająco na skórę głowy. I troszkę podobnie jak w przypadku tej wcierki. Czasami się zdarza, że ja czytam, że on obciąża włosy od nasady i są przyklapnięte. No ja na przykład nie mam tego efektu. Fakt faktem czuję, że podczas spłukiwania warto jest sobie tak mocniej opracować skórę głowy i dokładnie wypłukać te substancje, które są nawilżające. Nie wiem, czy to są nawilżające, ale po prostu czasami czuję, że trzeba pomasować tą skórę głowy bardzo dokładnie i wtedy ja mam taką lepsze odbicie od nasady, ale nawet jak ja aż tak bardzo dokładnie tego nie wypłukam, dlatego mam wrażenie, że to są jakieś substancje nawilżające, mnie nic nie swędzi, nic się nie łuszczy, nie, wręcz jest to uczucie nawilżenia, tylko troszkę bardziej może włoski są przyklapnięte, ale u mnie nie ma przytłuszczenia i takiego, wiecie, totalnego przyklapu. Nie. To jest po prostu coś, co ma te włosy mocno nawilżyć, zregenerować tą skórę głowy. I ja to totalnie uwielbiam, bo no, moja sucha skóra głowy po niczym nie ma takiego komfortu i ukojenia, jak właśnie po tym szamponie. Stąd kolejne opakowania mam już w swoich zapasach. Dwie pomadki Sylveco po to, żeby walczyć z opryszczkami oraz Ziaja Lanolina. To jest dla mnie hit na zimę, bo ona jest taka tłusta i taka klejąca i taka gęsta i tak długo zostaje na ustach, że moje suche usta po tym mają się rewelacyjnie. W ogóle, co Wam jeszcze chciałam wspomnieć, że ten kosmetyk, ten Egyptian Miracle, on też zdarzało mi się, że używałam go na usta i też był super ochronny, no ale wiecie, taka torebkowa wersja, no to raczej tego nie będę używać. To jest po prostu super jako krem SOS i dlatego zachęcam, żeby mieć go w swojej łazience albo w samochodzie, tak jak ja na przykład mam. A ten po prostu jako torebkowa wersja przy biurku gdzieś, żeby sobie sięgnąć, rewelacja. Rewelacja na Bałtyku, lody, lody, mój szopiku. No i jeżeli chodzi o ten kosmetyk, to kolejne opakowanie mam już w swoich zapasach, a dokładnie przy biurku. Jak sobie pracuję przy komputerze, no to sobie po prostu po niego sięgam.
Z Cien z Lidla, tylko niestety nie polskiego, tylko hiszpańskiego i jestem ciekawa, czy kiedyś wejdą do Polski te kosmetyki. Kredka Cien. Jeszcze mi jej trochę zostało, ale po prostu już jest po dacie przydatności, dlatego ją postanowiłam przeznaczyć do denka, ale ogólnie kolor był bardzo ładny i nie powiem, chciałabym zobaczyć tę serię kiedyś w Polsce, bo wydaje mi się być bardzo obiecująca, interesująca. Tam jeszcze korektory do twarzy były, pomadki o ładnym składzie, właśnie te kredki do oczu i do brwi, no super. I dwa kosmetyki stricte na okolice rzęs, eyeliner Couleur Caramel. Dawno mnie nie widziałyście w eyelinerze, ale jakoś przestałam używać eyelinera i chociaż ten mi się już skończył, to nie zdecydowałam się na zakup kolejnego opakowania. Nie wiem, jakoś na chwilę obecną wolę malować się cieniami, ale jeżeli kiedyś eyelinery wrócą, to z całą pewnością do Couleur Caramel będę wracać, bo nie raz, nie dwa Wam go pokazywałam, polecałam. Piękna, idealna, matowa czerń, nic się nie odbija, nic nie spływa, utrzymuje się cały dzień, wygląda rewelacyjnie, bardzo łatwo się aplikuje i maluje, super. I ostatni kosmetyk to jest odżywka do rzęs Balea i to jest odżywka, którą sobie używam systematycznie w tym celu, żeby moje rzęsy rosły sobie gęste, o ile tylko mogą. I teraz jestem na takim etapie, gdy nie przedłużam dalej rzęs, pozwalam im sobie wypaść z racji tego, że właśnie szykuję się do zabiegów, no to do zabiegów i tak trzeba rzęsy sobie ściągnąć, także ja po prostu nie ponawiam przedłużenia, tylko pozwalam im wypaść, a za jakiś czas jestem umówiona z Janą na ściągnięcie takie całkowicie tych resztek, które zostaną. No i obserwuję sobie, co się dzieje z moimi rzęsami. I wiecie co? W ogóle nie są zniszczone. Ani nie są zniszczone, ani nie są połamane, ani nawet kolor nie jest jakiś, nie wiem, taki, żebym widziała, że coś jest z tymi rzęsami nie tak. Nie są powykręcane, wszystko jest super. Ile ja noszę? Od pół roku rzęsy, cały czas nieprzerwanie i nic się z moimi rzęsami dzieje. Raz, zaleta bardzo dobrej stylistki, która umie dobrze zrobić rzęsy. Dwa, to, że cały czas systematycznie używałam sobie odżywki do rzęs w tym celu, żeby właśnie moje naturalne rzęsy były w dobrej kondycji. I to na tyle w tym projekcie Denko. Jestem bardzo ciekawa, czy miałyście któreś z tych kosmetyków, może zainteresowałam Was którymś. Dajcie koniecznie znać i widzimy się niebawem w kolejnym filmie. Do zobaczenia! Cześć!